E, szkoda, ale pani Jadwiga Łopata e, jest chora i nie mogę być e, tu dzisiaj. Szkoda. E, teraz natomiast idę, idę pytać pani Edyta Jaruzelska, czytaj nas wiadomości dla polskich obywateli. Razem wygrani.
Bardzo dziękujemy, bardzo dziękujemy.
Razem, razem z Międzynarodową Koalicją dla Ochrony Polskiej Wsi utworzyliśmy nasze Stowarzyszenie Rolników między innymi też, ale należy tam czterysta różnego rodzaju podmiotów, związków, stowarzyszeń i indywidualnych osób. Utworzyliśmy koalicję Polska Wolna od G M O. Jak z nazwy wynika, nasze główne działania właśnie zmierzają w kierunku tym, żeby ochronić Polskę przed genetycznie modyfikowanymi organizmami, które używane są w tej chwili w rolnictwie. Te nasze stowarzyszenia działają też od lat w kierunku obrony i ochrony polskiej wsi. Czynnie też uczestniczymy w proteście rolników województwa zachodniopomorskiego. Sama tam stałam na, przy tym koksowniku zimą i uważam, że to, co robi nasz y, komitet y, protestacyjny, y, czyli walczy w obronie polskiej ziemi, to jest to, co jeszcze nam zostało niezależnego. To jeszcze tylko rolnicy są ostatnią niezależną grupą w Polsce. A teraz chcę powiedzieć jeszcze tylko jedną rzecz na temat tego, o czym jeszcze nikt tutaj nie powiedział. Chodzi o suwerenność żywieniową. Otóż straciliśmy, proszę Państwa, tą suwerenność jako naród. W tej chwili żywność nie jest produkowana przez polskich rolników. To, co macie na półkach w supermarketach, jest produkowane przez korporacje. Rolnicy zostali tylko ostatnim ogniwem w łańcuchu, który jest kontrolowany przez korporacje. A kto kontroluje żywność, ten kontroluje wszystkie narody i ten zniewoli nas wszystkich. Dlatego to jest główna, zasadnicza sprawa, którą musi podjąć nowy rząd, jak mam nadzieję. Dziękuję.
Bardzo dziękujemy. Stowarzyszenie Pszczelarzy Polskich, pan Jacek Gracz. Pod koniec pierwszej części robi nam się coraz słodziej, proszę Państwa. Stowarzyszenie Pszczelarzy, Pol- Pszczelarzy Polskich, Jacek Gracz.
Dzień dobry Państwu. Jestem przedstawicielem Stowarzyszenia Pszczelarzy Polskich Polanka, niewielkiej, ale prężnej organizacji skupiającej pszczelarzy. Istniejemy od dziewięciu lat. Nasza organizacja powstała wokół forum dyskusyjnego i rozrosła się w tej chwili do około pięciuset członków. Byliśmy współorganizatorem pierwszego pokojowego marszu w obronie pszczół piętnastego marca ubiegłego roku. Sformułowaliśmy podczas tego marszu postulaty, napisaliśmy petycję i stąd nasze takie małe doświadczenie odnośnie jak sprawy petycji i postulatów środowisk Społecznych są traktowane przez władze naszego państwa. Tą petycję wystosowaliśmy do najwyższych władz, do prezydenta, premiera, marszałków Sejmu, Senatu, ministra rolnictwa i do dzisiaj nie otrzymaliśmy odpowiedzi na tą petycję. Jedyną instytucją, która nad nami się pochyliła, była Sejmowa Komisja Rolnictwa i ona nasze problemy próbowała w jakiś sposób nagłośnić i próbowaliśmy je wspólnie rozwiązywać. Nasza petycja dotyczyła takich zagadnień jak, <clears throat> jak niebezpieczeństwo właśnie żywnościowe, o którym przed chwilą mówiła moja poprzedniczka. Nie wystarczy to, że obronimy polską ziemię. Musimy jeszcze zadbać o to, żeby ta polska ziemia nie została skażona nadmierną chemizacją. Musimy zadbać o to, żeby nie zostały skażone nasiona genetycznie modyfikowane, żeby, żeby nasze nasiona nie były wyłącznie, no wiadomo o co chodzi. Musimy również zadbać o, y, polscy pszczelarze zawalczyli również o to, aby ukrócić import mieszanin miodowych z Chin i z Ameryki Południowej. Swoich wszystkich celów nie osiągniemy w naszej ojczyźnie, nie, jeżeli nie będą w niej funkcjonowały przejrzyste prawa i jasne procedury. Pszczela, pszczoły są apolityczne, ale mają swoją ściśle określoną hierarchię, podział ról i prac. Wszystkie pracują na rzecz pomyślności całego pszczelego roju. Uczmy się organizacji i pracy od nich właśnie. Niechaj każdy z nas na miarę własnych możliwości postara się posprzątać ten kawałek Polski, na którym się znajduje. Bo inaczej możemy utracić to, co dla nas najważniejsze. Wolność i możliwość stanowienia o samym sobie. Jednym z haseł naszego stowarzyszenia najważniejszym jest pomóżmy sobie sami. To hasło myślę, że jest aktualne również na dzisiejszym spotkaniu. Bądźmy solidarni, nie jedni przeciwko drugim, lecz jedni dla drugich. Dziękuję za uwagę.
Bardzo dziękuję. Proszę Państwa, z prawdziwą przyjemnością przekażę Państwu informację, że sto pierwszym mówcą będzie przewodniczący Solidarności Piotr Duda.
Szanowni Państwo, dziękuję Wam wszystkim za te słowa i niejednokrotnie rozżalenie na to, co dzieje się w naszej kochanej ojczyźnie. Te nasze spotkanie w jakiej części jest transmitowane przez Telewizję, radio. Mam nadzieję, że te słowa wasze słuchał także pan premier Tusk. I powiem z tego miejsca, panie premierze Tusk, nasza ukochana ojczyzna to nie zielona wyspa. To kraj z problemami i ludzkimi tragediami, które dzisiaj żeście przedstawili jako przedstawiciele stowarzyszeń, fundacji i związków zawodowych. Bo tak jak mówiłem w pierwszej części, wasze stowarzyszenia, fundacje i związki zawodowe powstają dlatego, bo dzieje się ludziom krzywda. Ale jak widać, rządzący tego kompletnie nie zauważają. W Polsce dialog społeczny legł w gruzach. Nie teoretycznie, tylko go nie ma i trzeba głośno o tym powiedzieć. My dzisiaj ze sobą rozmawiamy. Mimo to, że jesteśmy na sali i reprezentujemy różne środowiska i różne są i padały propozycje, ale rozmawiamy. Ani Solidarność, ani każde z waszych stowarzyszeń, które reprezentujecie, nie ma patentu na mądrość, ale rozmowa i dialog może doprowadzić do pozytywnych rozwiązań, które będą służyć naszemu społeczeństwu. Nie można rządzić, rządzić naszą ojczyzną od sondaży do sondaży. Jak spadają sondaże, to się spotykamy. Jak nie, to się nie spotykamy. Panie premierze Tusk, władzę sprawuje, sprawują rządzący w imieniu społeczeństwa i dla społeczeństwa, nie przeciwko społeczeństwu. Związek Zawodowy Solidarność z innymi związkami reprezentatywnymi na Komisji Trójstronnej zmaga się z tymi problemami. Największym takim apogeum konfliktu, a tak właściwie korzystanie z polskiego prawa było zbieranie podpisów pod wnioskiem o referendum w sprawie podwyższenia wieku emerytalnego kobiet i mężczyzn. Problem ten dotyczył czternastu i pół miliona ubezpieczonych w Polsce. osiemdziesiąt pięć procent społeczeństwa w sondażach było przeciwko podnoszeniu wieku emerytalnego. Ponad siedemdziesiąt procent respondentów chciało referendum. I co koalicja rządząca zrobiła? Większość parlamentarna wrzuciła te podpisy do kosza. Do kosza!
Bo uznali, że w Polsce demokracja jest raz na cztery lata. W momencie, kiedy wrzucamy do kart kartkę do urny w niedzielę, a od poniedziałku już jest zamordyzm polityczny i rządzący wiedzą, wiedzą lepiej, co jest dla nas dobre. Hipokryzją polityków jest to, mówiąc przed wyborami. I to mówi premier Tusk. Zdajemy się na mądrość Polaków. Jacy, jacy wy jesteście mądrzy. Głosujcie mądrze. Oczekujemy tego od was. A po wyborach? Jakie referendum? Wy? Przecież my wiemy lepiej, co będzie dla was mądrzejsze i lepsze. To my jesteśmy teraz władzą. Przyjdziemy do was za trzy i pół roku lub za cztery kolejne lata, przy kolejnych wyborach. Dlatego tak ważne jest to, abyśmy dzisiaj na tym pierwszym spotkaniu podjęli jakieś, nie decyzje, ale jakieś kierunki działań, kierunki działań, w których powinniśmy iść. Ale nie tylko po to, aby rozejść się z tego spotkania i powiedzieć, że powiedzieliśmy, co nas boli i, i rozjeżdżamy się do siebie i znowu będziemy narzekać. Ja mówię też moim koleżankom i kolegom niejednokrotnie na naszych spotkaniach. Nie wystarczą już tylko kolejne stanowiska, kolejne postulaty na kartkach, kolejne uchwały, bo rządzący się z nimi nie liczą. Tych uchwał i stanowisk nawet portierzy w poszczególnych ministerstwach nie czytają. Liczyć się tylko będą silnymi. Dlatego jako przewodniczący Komisji Krajowej N S Z Z Solidarność, jako cała Komisja Krajowa, zapraszam Was do współpracy. Nie rozwiążemy, nie rozwiążemy dzisiaj, jutro, pojutrze, za rok, za dwa lata wszystkich problemów Polek i Polaków, które nawarstwiły się przez te wszystkie lata. Ale możemy Polkom i Polakom przywrócić więcej demokracji, więcej demokracji bezpośredniej, chociażby poprzez to, że referenda powinny być obligatoryjne, obywatelskie. Jest ustawa o referendach. I co z tego? Jak od roku osiemdziesiątego dziewiątego w Polsce nie odbyło się ani jedno referendum, pod którym to podpisy zebrali obywatele, bo o tym decydują politycy. Inicjatywy obywatelskie dotyczące zmian ustaw. Ustawa o zmianie płacy minimalnej leży w Sejmie od półtora roku, którą złożyła Solidarność. I co? I nic.
Rok dwa tysiące dwunasty był rokiem wielu inicjatyw społecznych. Polacy chcą się angażować społecznie. Zebrano prawie pięć milionów podpisów pod różnymi, po, pod różnego rodzaju inicjatywami. I co? I nic. Rządzący wiedzą lepiej, co dla nas będzie pod tym względem lepsze. Dlatego jako Związek Zawodowy Solidarność powiedzieliśmy dosyć. Chcieliśmy w sposób merytoryczny, zgodnie z prawem funkcjonować w obszarach dialogu społecznego, rozmów z rządem, ale jak widzicie, nie da się. To nie znaczy też trzeba sobie powiedzieć kilka gorzkich słów. Wracając jeszcze do walki Solidarności Związków Zawodowych o podwyższenie wieku emerytalnego. I z tego miejsca w tej sali trzeba to powiedzieć. Ten problem dotyczył czternastu i pół milionów, czternastu i pół miliona ubezpieczonych. A ilu nas było jedenastego maja przed Sejmem? To jest ten problem. Za słowami muszą iść czyny i czas to zmienić. Nie złożyliśmy broni. Jak wiecie, ustawa o podwyższeniu wieku emerytalnego jest w Trybunale Konstytucyjnym. Skargę złożyła Solidarność, S L D, O P Z Z i PiS. Mam nadzieję, że ta ustawa zostanie wrzucona do kosza. Ale Solidarność także w interesie waszych stowarzyszeń i fundacji, małych środowisk, złożyła skargę do Trybunału Konstytucyjnego w sprawie szkodliwej i złej ustawy o zgromadzeniach, która działa wbrew polskiej demokracji, a szczególnie działa negatywnie dla takich małych środowisk jak wasze. Bo duże struktury, duże związki zawodowe jakoś sobie poradzą. Ale kara sześciu tysięcy złotych za niedopilnowanie porządku dla małego stowarzyszenia i małej fundacji to jest dramat. Bo rządzący chcą mieć spokój. Nie chcą, żeby Polacy wychodzili na ulicę i mówili głośno o swoich problemach, bo Donald Tusk myśli, że dalej jest w Polsce Zielona Wyspa.
Proszę was o jedno, abyście wiedzieli, że to, co mówią niektórzy politycy, to, co mówią niektórzy politolodzy, którzy wypowiadają się w mediach, te dzisiejsze na, nasze spotkanie to nie jest walka ani Dudy, ani Solidarności, ani nas o żaden byt polityczny, bo to nas nie interesuje. I z tego miejsca chcę to głośno powiedzieć. Tak ja, tak i Paweł Kukiz, który za chwilę będzie mówił, chcemy tylko Polakom przywrócić więcej demokracji. I po to tu jesteśmy. Ja wiem, że dla niektórych jest to niezrozumiałe. Mówiąc o tym, że walczymy o kolejne stołki w Sejmie. Ja nie będę udowadniał, że nie jestem wielbłądem, ale nie po to was tutaj zaprosiliśmy. Zaprosiliśmy po to, aby porozmawiać o problemach, jak widać, które macie. Dlatego, jak będziecie słyszeli z ust polityków, szczególnie tych, którzy mówią z premierem na czele, że te nasze spotkanie to jest spotkanie ludzi, którzy dążą do konfrontacji w Polsce. To jest arogancja władzy i premiera. My dążymy do dialogu w Polsce, a nie do konfrontacji. Ale jeżeli nie ma przy stole negocjacji drugiej strony do dialogu, to trzeba sobie tą drugą stronę poszukać albo zmienić. I do tego musimy dążyć. Solidarność. Dziękuję, moi drodzy. Jesteśmy dzisiaj w sali historycznej B H P. Po prawej stronie, tak jak tu dzisiaj już mówili przedmówcy, mamy replikę postulatów. Postulatów gdańskich. dwudziestu jeden postulatów. Większość z tych postulatów trzeba realizować, bo nie zostały zrealizowane. A niektórzy chcą nas za to pałować, że jako ludzie pracy, jako Solidarność chcemy te postulaty realizować. Popatrzcie na postulaty. Jeden postulat chociażby, szesnasty.
Dotyczące służby zdrowia. Cóż tu więcej będę mówił? Z tego miejsca musimy powiedzieć jedno, że dzisiaj tu z tej sali solidaryzujemy się z wszystkimi wykluczonymi pacjentami, którzy idą w lutym, w marcu do lekarza i nie ma już limitu. Odchodzą z kwitkiem. To jest szesnasty postulat. I za to obciąża się nie rządzących, tylko personel medyczny, który jest Bogu ducha winny za taką sytuację, która jest w naszej służbie zdrowia.
A gdzie jest postulat o wolnych wyborach?
Chciałbym powiedzieć także z tego miejsca o postulacie dotyczącym wolnych mediów. To, co młodzi ludzie walczyli w sprawie akty. I nie tylko. Także i telewizji Trwam. Moi drodzy, moi drodzy, Związek Zawodowy Solidarność i inne związki zawodowe, które powołały Międzyzwiązkowy Komitet Strajkowy na Śląsku, zdecydowały o strajku generalnym dwudziestego szóstego marca. W tym dniu pozostałe organizacje związkowe w innych regionach, Solidarność, O P Z Z i Forum Związków Zawodowych będą organizowały przed urzędami wojewódzkimi pikiety, solidaryzując się z tymi postulatami. Tu też dzisiaj mówili do nas młodzi ludzie. Przypomnę, walka z umowami śmieciowymi, które zalewają nasz kraj, które nie pozwalają młodym ludziom na start w swoim życiu zawodowym. Dzisiaj też się o nich upominamy. Mówienie przez, mówienie przez pana premiera, że wydłuża urlop macierzyński dla kobiet do dwunastu miesięcy jest rozwiązaniem dobrym. Ale ja zadaję pytanie z tego miejsca. Panie premierze Tusk, a co z urlopem macierzyńskim dla młodych kobiet, dla kobiet, które pracują na umowach śmieciowych? Czy one też mogą iść na urlop macierzyński? Co z młodymi małżeństwami, które chcą wziąć kredyt preferencyjny, panie premierze Tusk, na mieszkanie, którzy pracują na umowach śmieciowych? Czy oni też dostaną kredyt preferencyjny? To są pytania, na które nie ma odpowiedzi.
I tu domagamy się interwencji. Nasz projekt złożony w Sejmie rok temu, dotyczący walki z umowami śmieciowymi, spotkał się z jednoznacznym stanowiskiem premiera, który powiedział: lepsze niewolnictwo w pracy niż przywrócenie normalnych standardów w zatrudnieniu. Mam na myśli umowy śmieciowe. Sprawa dotycząca umów śmieciowych to szerszy kontekst. My tutaj bronimy także tych pracodawców, bo tutaj też są na sali, tych pracodawców, którzy przestrzegają polskiego prawa, którzy zatrudniają pracowników zgodnie z kodeksem pracy, ustawą o związkach zawodowych, ustawą o funduszu świadczeń socjalnych. I ci pracodawcy są w Polsce dyskryminowani, bo przestrzegają polskiego prawa, bo przegrywają kolejne przetargi w zamówieniach publicznych tylko dlatego, bo mają duże koszty pracy, bo przegrywają z tymi, którzy w Polsce oszukują, którzy zatrudniają pracowników na czarno. I pytam się, gdzie jest państwo polskie, które powinno chronić tych przedsiębiorców, chronić tych pracodawców, którzy przestrzegają prawa polskiego. Mówiło się tutaj dużo o niesprawiedliwości w sądach i prokuratorach, prokuraturach. Artykuł dwunasty Konstytucji mówi: państwo polskie gwarantuje wolność zrzeszania się związków zawodowych, stowarzyszeń, fundacji i gwarantuje im swobodne działanie. I co się dzieje? Codziennie się wyrzuca młodych ludzi za to, że zakładają związki zawodowe w Polsce. I co robią prokuratorzy? Prokuratory? Umarzają sprawę ze względu na małą szkodliwość czynu. Łamie się konstytucję, a rząd polski biernie się temu przygląda. To jest tylko mała, mała część i wycinek tych problemów, które mamy. Ten strajk dwudziestego szóstego marca nie odbędzie się pod jednym warunkiem. I tu stawiamy się twardo i stawiamy ultimatum. Albo rząd wycofa się ze złego projektu, szkodliwego dla wszystkich pracujących w Polsce, gdzie jest projekt w komisji już sejmowej, że pracownik staje się pracownikiem na rozkaz. Mam na myśli tutaj elastyczny czas pracy, gdzie okres rozliczeniowy będzie okresem dwunastomiesięcznym, Gdzie będziecie jako pracownicy musieli pracować, jak pracodawca będzie chciał, przez dwadzieścia sześć tygodni po dwanaście godzin. Gdzie matka pracująca nie będzie mogła odebrać dziecka z przedszkola, bo będzie musiała pracować po dwanaście godzin. Gdzie za miesiąc kwiecień, gdzie przepracujecie tylko siedemdziesiąt godzin, otrzymacie tylko za siedemdziesiąt godzin wynagrodzenie. A kto zapłaci za wasz czynsz, mieszkanie i za co będziecie żyli? Tego już rząd nie mówi, bo ich to kompletnie nie interesuje. Oni mają swoje